Witam Was. Dzisiaj chcę ogłosić kolejny przedmeczowy konkursik. Wiadomo, dzisiaj ostatnie mecze ćwierćfinału. Do wygrania będzie ten oto plakacik. No, nie chcę mi się kamery oddalać, ale wiadomo, o co chodzi. Grają ze sobą Bayern Monachium, o, czyli ci zawodnicy z Juventusem, czyli tutaj jest ich część z tymi zawodnikami. Gra też, gdzie ona jest? Tutaj. Barcelona z Paris Saint. Ciekawe, czy Beckham dzisiaj wejdzie na boisko. Więc tak. Typujemy wyniki, kto pierwszy trafi. Może trafić wiele osób, ale osoba, która napisze pierwsza wyniki obu meczów, wygra ten oto plakacik, wyślę go po meczach. Proszę się odezwać, jeżeli ktoś trafi, podać adres. Nie ma żadnego problemu. I prosiłbym, żebyście mnie nie pytali, czy jak ktoś trafi jeden wynik, to coś dostanie. Jak ktoś trafi jeden wynik, wczoraj powiedziałem tak śmiesznie, że jak ktoś trafi jeden wynik, dostanie pół plakatu. To był oczywiście żart. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Szalony kolekcjoner.